Gdy bohaterowie lecą na wschód, armie Saurona maszerują z Dol Guldur na północ i docierają do...
While the heroes wing their way east, Sauron's armies march north from Dol Guldur. Dwarves from nearby Erebor, led by King Dain, come to the aid of their human allies to the south.
Krasnoludy z Ereboru prowadzone przez króla Daina przychodzą z pomocą swoim ludzkim sprzymierzeńcom. Przed rozpoczęciem bitwy Dain wysyła posłańca do Thranduila, król leśnych elfów, prosząc go o pomoc.
Before the battle ensues, Dain sends a messenger to King Thranduil of the Wood Elves, asking for their help. The dwarves must fight a desperate battle while they await reinforcements from the elves.
Oczekując na elfowe posiłki, krasnoludy muszą stoczyć rozpaczliwą walkę. No i zaczynamy, kolejna misja. A tym razem mamy do dyspozycji Daina i jego wiernych krasnoludów, którzy muszą przebić się przez siły Mordoru, aby dostać się do swojej prowizorycznej bazy, gdzie czekają na nas dwa budynki, z których będziemy mogli rekrutować jednostki. Na razie dysponujemy bardzo małą liczbą jednostek. Tutaj dostajemy jakieś wsparcie ulepszonych żołnierzy. No i natomiast w końcu jakiś jeden oddział łuczników, dzięki którym będziemy mogli troszkę więcej na dystans powybijać. Tutaj wspieramy kolejne nasze jednostki. No i mamy pierwsze mocniejsze wyzwanie, czyli troll bojowy. Zobaczcie, jeden jego cios. No i tutaj pięknie odlatują nasze jednostki. Wzywamy Bombadila. W międzyczasie tutaj Nazgul jeszcze nas atakuje. Szybko staram się ulepszyć nasze jednostki, aby jak najmniej strat, jak najwięcej sił mieć na później. No zostają nam tak naprawdę resztki z tych pojedynków. Tutaj znowu gdzieś tam troll. Dostajemy wsparcie łuczników, ale ten troll no, po prostu na hita ma naszych łuczników i żołnierzy, więc wycofuje tutaj nasze jednostki strzeleckie. No i ten Tom Bombadil musi nam mocno pomóc. Tak naprawdę jedynie Dain jest w stanie troszeczkę powalczyć z trollem i zadawać mu po prostu sensowne straty życia, aby go unicestwić. I tak jest, pada nam troll, więc dobijamy tutaj resztę piratów, aby ruszyć po prostu dalej. Kolejne jednostki, zobaczcie, jaka masa jednostek Mordoru. No my mamy <laughs> tak naprawdę resztki, zobaczcie, co tutaj się dzieje, gdzieś tam jakieś dwa oddziały, jeden to nawet nie pół oddziału, więc to są naprawdę straszne, straszne resztki, gdzieś tam jeden oddział łuczników, no i Dain. Także naprawdę <laughs> nie mamy prawie nic, można powiedzieć, no już w tym momencie wrzucam Daina do tego, aby zniszczył chociaż katapultę. No i decyduję się pozostawić moje jednostki. No niestety, one muszą sobie jakoś poradzić, raczej wszyscy zginą. No i staram się ruszyć Dainem dalej, aby po prostu spróbować się przebić do bazy, aby ta misja <laughs> nie zakończyła się porażką, zanim na dobre się nie zaczęła. No i tutaj też gdzieś tam dostaję kolejne jednostki, ale one nie mają szans z tak przeważającymi siłami. Zobaczcie, te koktajle Mołotowa rzucone przez piratów naprawdę są irytujące, ale udaje nam się dotrzeć. Dwa oddziały krasnoludów i Dain dołącza do prowizorycznej bazy krasnoludów. Widzimy, że tutaj mam dwa miejsca, gdzie mogę rekrutować, a niestety tylko Jednostki walczące wręcz, to jest troszeczkę irytujące. Zobaczcie, ile oni mają tutaj miotaczy, a my nie możemy tak naprawdę nic im zrobić, bo te nasze jednostki bardzo mocno, tak naprawdę wszystkie walczą tylko wręcz, przez to jesteśmy mocno ograniczeni jakimikolwiek manewrami. Gdzieś tam, zobaczcie, te koktajle jak rzucają, no niestety moje jednostki miotające padają kolejne, więc <laughs> teraz już naprawdę zostają mi wszyscy tylko walczący wręcz. No i robi się tutaj taka kotłowanina, że przez to, że wbiegają tam moje jednostki, one płoną, a w międzyczasie po prostu wbijają jakieś tam pojedyncze jednostki i wychodzę z tych pojedynków po prostu stratnie. <clears throat> No można powiedzieć, że ten spam koktajli Mołotowa jest aż niesamowity, jak mocno skuteczne są te jednostki tutaj piratów. I w międzyczasie nie zdołaliśmy jeszcze obronić się przed tymi jednostkami, które atakowały nas z dołu i już mamy kolejną falę ataku od strony Mordoru, od ich bazy. W międzyczasie przejąłem tam chociaż jedną karczmę, no i mamy Mumakile i tak <laughs> sobie myślę, czym mam te Mumakile zatrzymać, jeżeli nie mam w ogóle łuczników. W międzyczasie dostajemy jakieś dziwne wsparcie, dwa oddziały nam się tutaj pojawiły krasnoludów ulepszonych, między i <laughs> przede wszystkim jeden oddział miotaczy, co dużo zmieni po prostu. Mumakil no jest trudny do zabicia, jeden nam się udało zabić, ale pojawił się drugi. W międzyczasie przyzywałem łuczników z dal, natomiast dołącza już trzeci Mumakil i tutaj popełniłem błąd, zamiast Dane'em starać się niszczyć te Mumakile, to wysłałem go na to, żeby przejmował karczmy. W międzyczasie straciłem już jeden budynek rekrutacyjny i tak naprawdę jeżeli stracę drugi, no to kończy się gra. Tutaj udało nam się jednego Mumakila, znaczy już drugiego pokonać. W międzyczasie nie pokonałem jeszcze Mumakila i kolejne jednostki piratów atakują, no ale tym razem mamy już oddział miotaczy ulepszonych i którym udaje się odeprzeć Mumakile. No i po chwilowych problemach staram się ruszyć za bród, aby przeprawić się i pokonać jednostki Mordoru, które naprawdę są w imponującej liczbie, no i przede wszystkim mają katapulty. Zanim moje jednostki dojdą do katapult, muszę starać się, aby po prostu nie były w dużym zwarciu, bo kiedy są moje jednostki w zwarciu, to <laughs> chcąc nie chcąc i tak ktoś w końcu trafi i będę miał ogromne straty. Przez bród się przeprawiłem, jest to misja jakby wykonana. Zobaczcie, coś tu się dzieje. Nagle przyzwali węża, którego musieliśmy pokonać, pamiętacie, w pierwszej misji w Rivendell. No i tak naprawdę muszę się wycofać, uciekać, a więc to pierwsza próba zdobycia, zaatakowania bazy Mordoru nieudana. I zobaczcie, kolejna katapulta, cyk, cyk. No i kolejne kilkunastu żołnierzy straconych. Znowu gdzieś tam piraci próbują się przedrzeć. My gdzieś tam w międzyczasie rekrutujemy kolejne jednostki. Staramy się zbierać też złoto, które gdzieś tam na mapie się znajduje, aby jak najwięcej mieć jednostek na mapie dzięki tym zdobytym zasobom, bo tutaj nie mamy żadnych wielkich kopalni, mamy tak naprawdę jedną tylko, która nam daje jakieś finanse.
Staramy się odeprzeć kolejne ataki, zobaczcie, dzięki skutecznym ciosom katapult, no mam spore straty. Znowu się ogarnęliśmy i znowu podejście, chyba bodajże drugie już to jest albo trzecia próba przedarcia się przez bród. Starałem się tym razem na południu ruszyć, ale okazuje się, że gdzieś tutaj też są katapulty, dodatkowo jest kolejny gdzieś tutaj troll, nad którym się od razu fokusujemy. No i znowu te miotacze. Zobaczcie, tutaj z dołu jeszcze nam leciały w nas katapulty, więc znowu się wycofuję. Kolejne podejście nieudane, ale próbujemy dalej. Po chwilowym wycofaniu się ruszamy znowu, wzywam znowu łuczników z dali i dzięki temu jestem w stanie się tutaj utrzymać w środku ostrej walki. No można powiedzieć, że jest to rzeźnia i znowu zresetował mi się ten wąż ognisty, więc znowu musiałem się wycofać i to jest niestety woda na młyn. Tutaj oni aż do nas dopłynęli. W międzyczasie postarałem się wbudować jeden oddział, nie oddział, a jedną <laughs> nasz statek elficki. Zobaczcie, co tu się dzieje. Wpływa w nas fajna jednostka w ogóle. Pierwszy raz chyba coś takiego widziałem. Okręt Mordorów, który jest zapędzany trollem i on po prostu wbija się w moje jednostki, powodując całkowite zniszczenie bez jakiejkolwiek szansy tutaj pojedynku z nim, więc straciłem dwa okręty. Mamy kolejne starcie jednostek naszego wroga. Staramy się cały czas przedrzeć przez bród. Skutecznie cały czas napieramy na rywala, ale on nie ustępuje. Mam coraz więcej jednostek ulepszonych, to też zyskuję dzięki temu. Dłużej są w stanie utrzymać się w linii przeciwko naszemu wrogowi. No i cały czas systematycznie wybijamy kolejne jednostki. Tutaj widzicie, że jest opcja użycia mocy spadających meteorytów, które zniszczą to, co było najtrudniejsze w ataku tej na twierdzę, czyli te katapulty ogniste. One zadawały mi w pierwszym podejściu mnóstwo, mnóstwo po prostu strat. Natomiast tutaj to się udało i dzięki temu jesteśmy w stanie łatwiej zaatakować główną siedzibę. Do ataku na nas przystąpiły dwa Nazgule na koniach, dodatkowo dwa trolle bojowe, które robią naprawdę duże spustoszenie. No musimy je jak najszybciej zniszczyć. Nie jest to łatwe. Cały czas na nas mocno napierają. Gdzieś tam też został przyzwany duch, ale on chyba nie daje żadnych strat. Musimy się delikatnie wycofać. Znowu troszeczkę reorganizuję naszą armię. No i kontratakujemy na te dwa trolle, aby je wybić. To są chyba ostatnie dwa trolle, które na całe szczęście pokonujemy dosyć sprawnie, więc możemy teraz przejść do kontrofensywy. Dzięki tym zadanym stratom widzimy, że ten duch cały czas gdzieś tam nas atakuje od tyłu. Ale czy on na pewno zadaje straty, to jest pytanie. Tego już w sumie nie pamiętam, ale dzięki temu, że udało nam się wycofać, ten duch zniknął. Kontratakujemy podejście, nie wiem, 10.
Ale tym razem przebijamy się dosyć mocno. Niszczymy tutaj pojedyncze jednostki naszego wroga. Tak naprawdę tutaj nie stanowi żadnego problemu niszczenie pojedynczych jednostek. Wszystkie siły potężniejsze naszego przeciwnika zostały wyeliminowane, więc tak naprawdę zostaje nam zniszczyć główną siedzibę, która nie stanowi dla nas większego problemu. Po tym jak zniszczymy tą siedzibę, to bodajże zakończy nam się ta misja sukcesem. Ostatnie gdzieś tam tknięcia toporami i zadanie wykonane. Forteca Mordoru została zniszczona. Dain przeżył, także dodatkowe zadanie również wykonaliśmy. Mamy zwycięstwo, jest sukces.
The first wave of attackers is repelled, but thousands more are approaching.
Pierwsza fala została odparta. Krasnoludzki posłaniec wraca z Mrocznej Puszczy z ponurymi wiadomościami.
The dwarven messenger returns from Mirkwood with bleak news.
Tamtejsze elfy nie przyślą pomocy, gdyż ich kraj również jest atakowany.
There will be no help from the elves, as their lands are also. King Dain must fall back to the city of Dale and make his stand there.
Król Dain musi wycofać swoje siły do miasta Dal i tam bronić się dalej.